Widzowie, plan jest kurwa prosty. Do hurtowni, hurtowni kupujemy itemy i zapraszamy do schroniska. Yo, siemano, that's me, Ronaldinho Gaucho. Back at it again. Yeah, man. O kurwa. O! O. Ty! Okulary mi już zaparowały od ciepła. Ja pier... W tym golfie jest kurwa sześćdziesiąt stopni. Ty. Gdzie jest ta kur... hurtownia? Zapomniałem. Czekaj. Ty, ja chyba przejechałem tą hurtownię. Czekaj, ja muszę zobaczyć na mapę. O kurwa, przejechałem to w pizdu. Ty, dobra, czekaj, zawrotkę trzeba zrobić. Kurwa, jedzie coś tu, ktoś przechodzi. Jaka pizda. Jeszcze ktoś za mną jedzie. Czekaj, czekaj, tutaj trzeba jakoś mądrze kurwa zawrotkę. O, tutaj. Pyk. O kurwa, ale pod górę. Przecież jakby ktoś miał tu Ferrari, to to jest G G. Ja pierdolę. Kur... Dobra, gdzie jest ta hurtownia? Czekaj. To tu. No kurwa. Jasne, że tak. Parking tylko dla naszych klientów. No ja jestem akurat klientem. Witam. Ciekawe, czy dalej tu widz pracuje. Kiedyś pracował tu widz u nich. Tyłem wiedź? No autobus jechał i właśnie nie ogarnąłem, a zaraz się przeparkuję, no. Hurtownia zoologiczna, poniedziałek, środa, ósma siedemnasta. Witam. Dzień dobry, hejka. Jesteś sam? Oj, to będzie mi roboty dużo. Znowu przyjechałem jak kiedyś po jedzenie do schroniska i musimy zebrać itemy.
Mhm. Mhm. Spoko.
Tak zrobimy. Zależy mi na karmie suchej. Yy, głównie powiedzieli, że chcą karmę suchą. Dam radę zniżkę ogarnąć znowu?
Mhm.
No, a jak?
Pewnie, że tak.
No tak. Yy, karma sucha. Jak coś tam streama. Yy, mam nadzieję, że nie przeszkadza. Dobra, tak. Karma sucha. Fest dużo karmy suchej musimy spakować. Ile damy radę? Mam budżet pięć i pół koła.
Mhm. Pies, kot, czy to i to?
Pies, pies, pies.
Pies głównie.
Głównie senior z alergiami, młode, to takie specjalistyczne.
Mm, dobra, dobra.
Tak zrobimy.
To idzie do schroniska?
Psie pole.
Psie pole.
Psie pole jadę.
Mhm.
Nie wiem, gdzie to dokładnie jest. Nie pamiętam. Byłem już tam dwa razy.
I głównie dla seniora, nie?
No, se, powiedzieli mi senior, alergie, młode, po prostu specjalistyczne suche karmy, no. Tak powiedzieli. Że nie zależy na żadnych, wiesz, mokrych, na żadnych, nie wiem, obrożach, cokolwiek, tak powiedzieli, że sucha karma, bo że w lato ludzie mało przynoszą karmy suchej.
Mhm.
Generalnie, że mało przynoszą karmy, że w zimie jest dużo więcej tego.
I dlatego im brakuje.
Mm, To możemy zrobić tak, że na przykład możemy dać coś Brita Premiuma, on będzie troszeczkę tańszy. E, są wersje stricte dla seniorów, e, będzie S M i L do X L. I tego miałbym na przykład sześć worków. Możemy dać jeszcze Happy Doga, one będą w jedenastkach, tam będzie jagnięcina z ryżem, łosoś z ryżem, tylko że to będzie miało jakąś tam domieszkę, powiedzmy kurczaka jeszcze dodatkowo.
Słuchaj, no smak to mnie nie za bardzo interesuje. Ważne, żeby była specjalistyczna dla, dla tych, co wymieniłem, no nie?
Znaczy też pytanie, co oni rozumią przez specjalistyczną, bo niektórzy na przykład jako specjalistyczne traktują karmy weterynaryjne, na przykład na jakieś e, problemy z nerkami, drogami moczowymi czy z wątrobą.
No okej. No to możemy takie pojedyncze pewnie sztuki też wziąć, jak macie. Suchej, oczywiście.
Tak, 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 słucham, słucham, no.
No, możemy pojedyncze worki takie wziąć, no nie? Łosoś z ryżem lepiej niż człowiek. <laughs> No. Te psy lepiej będą jeść ode mnie.
No,
No ale tak jest, jak patrzysz na, nawet na skład nieraz, to się wydaje takie fajne, że masz na przykład...
jakaś sarna, jeleń, renifer też się znajdzie, nie?
No, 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 no.
<laughs>
Albo jak masz po prostu, wiesz, suche jakieś sto procent mięsa, takie przekąski, to się wydają lepszymi ten, lepszymi, lepsze składowo niż, niż w jakichś fast foodach, czy, czy w galeriach, czy cokolwiek jedzenie. Ja jem z Biedronki puszki litrowe dla psów za trzy złote. No i to jest życie. Kup coś dla siebie. Jest coś, co kupują ludzie na przykład i jedzą sami? Tak?
Pewnie. Cia- ciastka waniliowe na przykład. Po prostu nie są słodkie, e, tak jak takie zwykłe biszkopty, ale jak takie zwykłe biszkopty strasznie tak czuć e, wanilię od tego.
Jak to? Które to? <laughs> Nie spodziewałem się, że odpowiesz mi twierdząco.
Jak mam to pokażę. Nie, to jest naprawdę milion rzeczy, które są lepsze dla zwierzaków niż takie dla nas. Sekundkę, mam na magazynie chyba.
Dobra. <laughs> Na testa? Jedzenie dla psa? One dobre są tylko bez cukru? <laughs> Jak to?
Mamy gościa, co sobie to do kawy kupuje.
D- <laughs> Nie, no to brzmi jak abstrakcja.
Jest coś takiego. To wygląda jak po prostu takie za czasów P R L-u e, ciastka.
Wygl- Znaczy trochę takie herbatniki czy coś.
No, dokładnie.
A to nawet nie jest obrandowane w żaden sposób.
No bo to jest przez nas pakowane.
<laughs> Ale co to dokładnie jest?
E, głównie no to są produkty zbożowe e, i tak naprawdę naturalny barwnik i aromat waniliowy.
Mhm. Ile taka paczka?
No panu wyjdzie dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt groszy. I tu jest kilogram.
To ja wezmę taką jedną paczkę. Ale to, to wezmę taką jedną paczkę, no.
Tak na próbę, nie?
No, zjem. Do kawy?
Wiem, ja też czasami podjem. <laughs> Nie, naprawdę, to można się śmiać, ale są spoko.
Dobra, wezmę tą jedną paczuszkę.
Strasznie.
No, chociaż nie wiem, ile tych worów spakujemy do samochodu.
Właśnie pytanie, ile worów, bo ja tu aktualnie...
No... No ile już nabiłeś kilogramów, myślisz?
Yy, dużo.
<laughs> No ale ile? czterysta? Czy nie dobiłeś aż tyle?
Nie, no może nie, nie przesadzajmy.
Nie, no, trochę się zmieści, no.
Workowo
Ostatnio to nie pamiętam, za ile w sumie zrobiłem. Nie, chyba podobny jakoś.
dziewiętnaście worków.
No dobra, tyle to na pewno zmieścimy.
To co, próbujemy to dziewiętnaście?
Nie no, zmieścimy więcej przecież, ale no...
No to możemy więcej. Jeszcze limit jak coś nie jest przekroczony.
Ile tam jest już naliczone?
trzy i pół, yy, trzy i pół po rabacie.
trzy i pół. No to jeszcze mam dwa koła, spokojnie. Ale no możemy wpakować już te dziewiętnaście i patrzeć co dalej.
I zobaczyć co dalej.
Bo mo mokra jest droższa jakby, no nie?
Dobra. A no mokre będzie, mokre będzie droższe.
Więc ona będzie mniejsza jak coś. To dobi będziemy dobijać mokrą, jak nie będziemy brak jak będzie brakowało miejsca w suchej.
Dobra. Dobra, no to ja już zacznę wszystko kompletować z tych, co mamy.
Nie no, no. Ile ten? Ile mogę przenieść, ponieść? Mam jakoś ci pomagać?
Znaczy, wie pan co, ja sobie to wrzucę na wózek i wystawię tam na rampę, więc będzie najlepiej.
Dobra, to ja idę pod rampę. Tylko trzy i pół. No jak na razie, spokojnie. Spokojnie, widzowie. Będziemy dobijać dalej. Zaś ten pan, no nie? Nie, bo ostatnio był właśnie ten ziomek i był jeszcze widz. No to kurwa, jak był widz, to z widzem to zapierdalałem, no nie? Kurwa, kupiłem sobie jedzenie dla psa. No i chuj. Czekaj, trzeba pomyśleć. Nie no, tu nic nie wpakuję. Tu worka nie dam rady zmieścić. Chyba jeden, chociaż może jeden mały tutaj pod no, w nogi. Ta, jeden mały w nogi będzie. I wtedy składam fotel i pakuję dalej. Na chuj ci dziewiętnaście worków karmy przejebany i to będziesz teraz wpierdalał. Jest, rozumiesz, duży brzuch. Big belly boy. Ej, to jest taka Scooby chrupka, to co kupiłem. To jest Scooby chrupka. Mam Scooby chrupki dla siebie. Ja jestem kudłaty. Szukam swojego Scoobiego. Ty, co to jest? O kurwa. E, co to jest w aucie, co mam? Nie wiem, od czego to jest. Chuj wie. Apple tak? Jak? Serio, to jest jakiś Apple tag? Nie, tak nie wygląda Apple tag. Lokalizator? Co ty pierdolisz? Kto mi to wsadził do auta? Jak lokalizator? To jest lokalizator jak coś? Ej, to może temu. Może wypadło Rybsonowi z walizki albo coś. Dobra, ty. Ja to wyrzucam. To to jest chuj. Rybson chciał mi podjebać furę. Ej. Ty, a co jak Rybsona śledziła Awmusia i mu wypadło z walizki? Ale dym.
Mam na razie część. Wezmę to, co miałem na samej górze.
To są te największe?
No, największe.
Okej, dobra.
No mam jeszcze jak coś taką troszkę tańszą dwudziestokilową karmę, też możemy dać.
Nie no, ale to wiesz, to jak ona nie jest specjalistyczna, to po co nam ona?
No nie, nie jest taka stricte specjalna.
No właśnie, no właśnie.
Taka powiedzmy ogólna, najtańsza karma jaka może być.
Dobra, ty to jedno składam już te fotele. Ale tu będzie zabawy.
Dyszak? No co dyszak? Przecież nie jestem jeszcze aż tak zmęczony. O kurwa, bo się tylko ten worek nie rozjebał, jak nagle nim rzucam. Bo będzie lipa. Plecak na rampie. O! Tak zrobimy. To żeś dał mi pomysł z tym plecakiem na rampę, że wszystko się jebło. Ale jeb? No ta. Dobra, daję tu telefon też, żeby nie jebnął. I robimy. Robota wrze. Kocury, bambury, koty, sztosy, kabanosy. Pakujemy tą karmę. Jak mu ślinka już cieknie? No. Już. Ojeba. Zaraz streama wywali i, <laughs> i co? I do schroniska nie dojedziemy? Przy kolizji te worki cię zgniotą? No to jestem świadomy. No tak. Jak będzie kolizja i we mnie te worki polecą, to ich masa mnie zgniecie. No tak. No tak. Będę dead. To prawda. To jest akurat fakt. Dobra, jak tam zawieszenie? Ej, jeszcze można, kurwa. W chuj, siedzi w chuj. I co? Ludzie wydają człowieku tysiące złotych na glebę, żeby samochód był niżej, a tu wystarczy tylko kilka worków kupić. I git.
Nie mam za dużo gratisów, ale zawsze coś.
Dobra, dzięki. Wezmę. This is for free. This for free. We got it free. To jest za darmo. A ja to mogę jeść? Hapstick chicken. Kabanos z kurczaka. No brzmi jak dla człowieka. Skład osiemdziesiąt procent kurczak i produkt z kurczaka, sześć procent gliceryna. No to już mi się jednak nie podoba. Nie, nie chcę. We are ready. Ready to go. Pato. Tak wygląda samochód. Zapakowany. No, nie po brzeg, ale, ale gleba lekka jest na pewno. Tu jest kurwa jeszcze mokra i tu jest dla mnie przekąska waniliowa. Nie się gdzie jechać, nie? Jestem.
To mamy sześć tysięcy dziewięćdziesiąt osiem trzydzieści dziewięć.
Sprawdzasz, czy dobrze przeliczyłem? Czy mi wierzysz?
Wierzę, ale możemy sprawdzić jak coś.
Aha. Ta, sprawdź, bo potem będzie na ciebie.
Mhm.
Dobra.
Zgadza się. I paragonik.
Dzięki.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dowód. Kupiłem karmę.
Na chuj liczyłeś, jak, jak się liczy? No bo kurwa, liczy jedna i druga strona, człowieku. Nie ma zaufania. To są kurwa pieniądze. Ty myślisz, że jak kurwa Luki mi oddaje pieniądze, to ja nie liczę? Kurwa, co do grosza. Co do grosza? No kurwa. Że jak ja Ksajowi zapisuję moje długi, to kurwa piszę tak. dwa tysiące czterdzieści osiem przecinek pięćdziesiąt cztery. Co do kurwa grosza. Nie ma kurwa miękkiej gry. Raz mu zapisałem kurwa spinacze za chyba dwa złote, co kupiłem. Znaczy złoty dziewięćdziesiąt dziewięć w sumie. Dobra, co tam krzyczysz? Za duża waga? Dobra, jebać cię. Dobra, ile mamy trasy tam? Pisuję kurwa. Czemu ja znowu przyklinam? Psie pole. Trasa. Godzina cztery minuty, dwa fotoradary po drodze. Dobra, jadę. O kurwa, to nie jedzie, ty. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O kurwa. Ale czuję, że tył jest nisko, no nie? Czuję, że jest nisko tył. Czuję tak jakby, jakbym, jakbym patrzył w górę w golfie. Że czuję tak jakbym, wiesz, patrzył, jakbym pod górkę cały czas był. Wyprowadzimy pieska? Raczej średnio, ja się boję psów. Więc ja bym się bał. Co? No ja się boję psów. Bo jak miałem sześć lat, to mnie pies ugryzł w dupę. No i od tego czasu boję się psów. Jak idę na przykład z Julią... O kurwa! Oj, droga hamowania jest długa. Jest długa. Jak na przykład idę z Julią po ulicy i idzie przeciwko z nami jakiś ziomek z pieskiem, to ja Julię spycham na tego psa, żeby mnie tak jakby obroniła. Normalnie spycham ją na psa. I ona ma ze mnie bekę. Kurwa, to ferma drobiu? Jak? Dla, kur- dla kurczaków kurwa przywiozłem? Ja jak chuj. O, piesek po lewej! Piesek! I więcej piesków! Dobra, gdzie ja tu kurwa staję? Bo ja z tym nie będę kurwa chodził. Ostatnio tu kurwa do biura dawałem. To staję tutaj i elo. Pa, poniedziałek, sobota, dziesiąta siedemnasta. Normalnie. Witam, ja do biura. A gdzie biuro? Co was tak dużo tutaj? Siema. Siema. No, nie szczekaj, proszę. No proszę. Hejka. Nie liż, nie liż, bo będę ośliniony. O, chcesz obwąchać? My bracia.
Mały jak zwykle najwięcej szczeka, no ale już przestał. Dobra, pytanie jest, gdzie ja kogoś znajdę? Może w biurze? A może nie? Chyba wszyscy na schronisku. Halo? Ktoś tu jest? <laughs> Chyba nie. To pójdę tam poszukać. Bo ja nie wiem, gdzie mam dać tą karmę. Najlepsze jest to, że wszyscy w tym pomieszczeniu jedli kiedyś gówno. Dobra, bana masz. Gdzie ja kogoś znajdę? Kij wie. Dobra, wpierdalam się do schroniska. Co ja będę? Tylko nie wiem, kurwa. Czy tu można? Ja pierdolę, jest groźnie. Czekaj, popatrzę tu przez kurwa drzwiczki. Czy tu jest bezpiecznie? Chuj wie, dobra. Już się boję. Chyba pójdę zadzwonić. Ej, widziałeś kogoś? Ziomek. Widziałeś kogoś? Hał, hał? Nie. No dobra. Może zadzwoń. No, kto by się kurwa spodziewał? Zatrąb? Nie będę trąbił na psy, kurwa. Ogarniesz się?
Kamil, słucham?
Dzień dobry, znajdę kogoś w schronisku? Gdzieś?
I już, już zadzwonię do koleżanek, dobrze? Bo ja nie jestem na miejscu, ale już dzwonię.
Dobra, no super, dziękuję.
Proszę poczekać przy wejściu do biura, już tam zadzwonię do kogoś.
Do, jasne. Dobra, ziomek. Wigit. No kurwa, nie znajdziesz? No kurwa, właśnie wypadałoby, żebym znalazł. Co to odpierdalasz? No nie mogę nikogo znaleźć, człowieku. A tu kurwa pieski czekają na karmę. Co tam, ziomy? Koleżanki? Ta, tu większość to panie, co pracują, jak pamiętam. Nie szczekają? A po co mają szczekać? No jak przecież są git, w porządku. A tu pajki, groźny ziomek. Ja myślę, że on by przeskoczył ten płot. Przeskoczyłbyś, no nie? No, ty dużo ma terenu. One, one mają normalnie w czwórkę, piątkę tyle terenu, co on sam. Pogłaskaj? Ja się boję psów, człowieku. Mam wrażenie, że on mnie ugryzie zaraz. Ja się boję bliżej podejść. Mam, mam wrażenie, że on przeskoczy to i mnie upierdoli. Ja się panicznie boję psów, człowieku. Jak mi jakiś pies nawet w rodzinie podchodzi, zaczyna lizać, to ja się boję i się zamykam i robię tak. Patrzę jak na debila, ten pies? No może. On zagryzł konkurencję, aha, dlatego ma tyle terenu sam. Okej. A ten co? A tu był ten! To on tak oddychał. Shit. No jest w porządku. Git. Dobra, odchodzę. Jak mi nie chcesz, to ja odchodzę. Uwolnij braci. Sia, a ty co masz taką różową ten? Jesteś pedałem? W porządku. Ja szanuję, stary.
Co? No co? Co, mam iść? No mam iść za tobą? No. Co? Nie rozumiem. Mam iść? Mam iść. Mam iść do tyłu? Nie czaję. Nic nie rozumiem. Co chcesz? No. Kompletnie nie czaję, o co ci chodzi. Przyjdzie ktoś? No zaraz ma koleżanka przyjść, jedna albo druga. O, dzień dobry! Przywiozłem trochę karmy i chciałbym wiedzieć, gdzie ją zostawić.
Super. E, tutaj za pierwszą bramą można.
Za pierwszą bramą od razu po lewej.
Znaczy tutaj. <laughs>
Dobra. A, dobra. Że tutaj zabiorę. Dobra, tak zrobimy. Tak zrobimy.
A to jest jakaś prywatna zbiórka, czy z firmy jakiejś?
Prywatna. Mam tego z pół tony.
Ekstra. I to widzę, że fajnej jakości.
No nie wiem, jest podobno spoko. Dzwoniłem dzisiaj, powiedziano mi, że mam ten, kupić dla dorosłych z alergią i tak dalej. Czy po prostu tu?
E, tak, tak, tutaj sobie porozumiem.
Dobra, to tu porozkładam.
E, to jakby mi tylko jeszcze pan cho- e, chociaż imię powiedział.
No i my, ja z, w internecie streamuję na Twitchu, Mokry Suchar mam nick i no z widzami zbieraliśmy.
Gdzieś e, na Facebooku czy...
Na Twitchu streamuję, nie wiem, czy kojarzy pani.
A, na... Nie, nie, nie.
No to na Twitchu.
<laughs>
Coś jak YouTube, tylko że typowo do transmitowania na żywo. W tym momencie też transmituję.
Okej, dobra.
I jest te wspaniałe gratisy, które daję tu.
<laughs> Super.
Tak to widzę, tyle nam się udało.
No super, bardzo.
Nie wiem, ile to jest, ale tyle.
Bardzo fajnie.
Na ile to starcza tyle na przykład? Na dwa dni?
Trzy, cztery dni może. <laughs> E, W tym momencie mamy ponad dwieście dziesięć.
Bo ile macie psów? Mhm. Mam nadzieję, że nie będzie w tym głupiego donata, proszę.
Dudu podarował pięć złotych. Spytaj się tej ladnej pani, czy cię oprowadzi po schronisku dla widzów.
E, znaczy, no generalnie na schronisko nie wpuszczamy z y, kamerą.
Dobra.
<laughs>
No dobra, dobra. To nie będę, nie będę wchodził. Yy, no, dwieście psów. Nie, to tak naprawdę na ile starcza? Tyle.
No tak mniej więcej na trzy cztery dni, mniej więcej, tak, tak.
trzy cztery dni, okej.
No bo to te, też,
To naprawdę dużo musicie tego mieć.
no i jest dość sporo. No też część, część psiaków e, jest na mokrej, ale to z, z reguły szy- jak dokarmiamy po prostu albo szczeniaczki, albo staruszki, a tak no to sucho mają cały czas w tym momencie.
Okej. Okej, no dobra. No dobra, zawsze trzy cztery dni, git. Dobra.
No dla nas to i tak dużo, dla psiaków tak samo. <laughs> No, jak coś, no to tutaj te psiaki można, e, są na wybiegach, no to można nagrywać jak najbardziej, tylko no do środka po prostu nie wpuszczamy.
No. Dobra. Nie, no to widzę, widzę. Widzę, widzę. Jaha. Nie no, ja się zmywam. Trzeba wracać do domu.
To dziękuję bardzo za pomoc.
To my bardzo dziękujemy.
A, i muszę tam zamknąć. Dobra, i miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie.
Ty normalnie? Pół, pół tony, znaczy ty, ty, pół tony, no tak. pięćset kilo karmy na trzy cztery dni starcza? Mało w chuj. To, to przecież potrzeba tyle karmy, żeby wykarmić takie schronisko. Pojebane. Generalnie. Ten, jak miśka pod autem. Czekaj, dodam gazu, żeby się przestraszyła. Nie ma miśki pod autem. Dobra, jadę. Żartowałem, to nie miśka. Dobra, test chrupek, oficjalny. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to są chrupki, Scooby chrupki dla psów. E, I ziomek mi z hurtowni zoologicznej powiedział, że on sam się nimi zajada i że ludzie je kupują. One są o smaku waniliowym. No pachną wanilią, ale trochę takim psem też jebią. No stestuję, kurwa, a co? Podobno normalnie do spożycia. No to jak do spożycia, to do spożycia. Dobra, testuję. Jak pachną, jak otworzyłem? No wanilią, trochę piesko. Taki, zbożowych chrubi, kubi, Scooby chrupek. Czekaj, wezmę więcej. Hmm. Dobra, jest przypał. Julia mi napisała: przed wizytą u moich rodziców musisz umyć zęby, żeby nie wyczuli tych chrupek. Trzy kropki. Lipa fest. Z tą wiadomością, same chrupki w porządku, ale mało chrupiące, takie jakby były trochę nasiąknięte wodą. Takie, takie za mokre, ale dobre, w porządku są. W porządku są. Są git, ale nie są jakieś giga smaczne. Co mam z nimi teraz zrobić? Nie zjem ich wszystkich. Lipa. Dobra. Ehm, idę teraz ten. Dać komuś hosta. I jadę do domu. Znaczy idę do domu i kończę streama.